Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miłem was gościć w kolejnym odcinku z naszych przygód w Dead by Daylight.
<laughs> Tak, jestem.
Agnieszka jest ze mną.
Hi. Intro!
Po intrze. A to jest Haunted by Daylight.
No już prawie. No, no.
Przeczytałem teraz tu pod jestem gotowy. <laughs> Ja mam dysmuzgię, taką porządną w dniu dzisiejszym.
<laughs> Tak, ma. Yes, yes, yes.
Więc no.
<laughs> Więc no.
Oglądacie na własną odpowiedzialność ten odcinek i proszę mi nie narzekać w komentarzach, że narzekam ja na DBD.
Będzie dobrze, kurwa.
Bo ostrzegałem.
<laughs>
<laughs>
Proszę nie narzekać, bo ja narzekałem i nie narzekam. <laughs>
Tak.
Tak.
Ale wy wiecie, że ja narzekam w DBD. Wiecie o tym doskonale.
<laughs>
Więc mnie znacie już. Tylko że dzisiaj może to w apogeum przejść, także od razu uprzedzam.
Oho.
<laughs>
Oho. Czekaj, ja się próbuję tak przebrać, ale ja nie wiem, czy ja...
No już nie zdążysz.
Aha, i szapeczkę będę miała.
No, taką białą, fajną, sympatyczną.
Jak ja wyglądam. <laughs>
Dupy zza krzaka.
No właśnie, że to tak jakoś nie pasuje, ale dobra, no trudno, no.
Ale jaki zrobiłabyś pokaz mody na Wszystkich Świętych?
W czapeczce?
Tak ubrana.
O Boże, Wojtek. <laughs> O.
Kurde. A dzisiaj widziałem, bo my to nagrywamy we Wszystkich Świętych po południu.
Oho, tak, prawda.
I ja widziałem dzisiaj pokaz mody.
Tak?
Futerka były wyjęte, słuchaj.
A, futerka.
Futerka były wyjęte.
Oh my god. <laughs> Oh my god.
To przecież jest ten dzień w roku, gdzie trzeba, jak wychodzisz, to trzeba się ubrać w najlepsze możliwe rzeczy, jakie się ma.
Tak. Obwiesić wszystkim, co się ma.
Wyciągnąć. Tak, wszystkim, co się ma i wyperfumować się wszystkim, co się ma.
<laughs> Yes, indeed.
Ostatnio gdzieś widziałem TikToka, jak właśnie dziewczyna mówiła, że ona ma taki zapierdziel, bo tam ona ma taki salon, jakby tam paznokcie, włosy, wszystko naraz.
Tak.
I właśnie mówiła, że ona już jest po prostu zmęczona, bo ludzie po prostu na tydzień, dwa przed, no bo to musi być na świeżutko.
Szaleją, no.
Po prostu ona mówi, że ona nie wychodzi z tego, nie?
<laughs> I patrz, jak ja wyglądam.
Ale w sumie się nie dziwię, bo też byłem. Jest strzelacz.
Co?
Strzelacz jest, bo widziałem jego zarys, bo niszczył coś.
Aha.
A ja mam czujność.
A rzeczywiście słychać. Słychać go! Wchodzi do góry. Puka se dynkę. Idzie w twoją stronę.
No nie, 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 poszedł sobie dalej, słuchaj.
<laughs> Dobra, ja idę.
A otworzę ten portal, czy nie będę? No nie mam tyle energii.
O kurwa. Słyszę go.
To jest na górze chyba. Tak, jest na górze, zniszczył coś.
O kuźwa, idzie na górze, no. No, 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 no.
Mhm.
O!
Strzelał.
Strzelił.
Kuźwa, nie wiem, gdzie on jest.
Kręcę generator, a wam przypominam o łapkach, komentarzach, subskrypcjach. Wpadajcie na socialki, linki macie w opisie, jak dziękujemy komu. Dokładnie tak.
Wspierającym.
Ale pewnie już planszę ze wspierającymi wrzuciłem wcześniej.
A, możliwe.
Tak, bo ja tak mam, jak, bo z reguły w każdym filmie mam coś takiego, jak, że jak nagrywamy, że tak do 2 minut mniej więcej. Jak już jest coś dalej, to ja już nie patrzę, gdzie to było, <laughs> tylko wrzucam w te 2 minuty gdzieś.
<laughs> Aha. A w sumie jest dalej, no, to prawda.
Tak. No tutaj mamy tak, a w sumie równo 3 minuty, ale to i tak, ja i tak nie zapamiętam, bo to i tak będę montować za parę dni.
<laughs> O, uwaga.
Leci górą, czy przyjdzie?
Dobra, goni, goni, goni. Dobrze, dobrze.
Wszystkie totemy są na dole.
Alright.
Jeden jest na górze, widzę tylko.
Ładnie.
Ja bym spróbował wejść na górę, bo ja tam widziałem, że tam jest ten. To, co ja muszę zrobić, czyli otworzyć portal.
Kurwa, dwa żeny poszły. W sumie tego dżena zostawię, idę na górę też.
A to może ja zniszczę ten jeden totem.
Tędy się chodzi, o. Czemu ten random siedzi, kurwa, na grzędzie?
Tarararara.
Chodź robić żena.
Nie wiem, ja wczoraj jak grałem, to mieliśmy w ogóle randoma, gdzie killer go położył, no od razu Alt F4 zrobił chyba.
Serio?
Bo się od razu bota zrobił, no.
Boże.
Ale przecież dostaje się karę chyba za to, nie? Jak się z Alt F4.
Z alt, tam chyba trzeba opuścić, to może opuścił po prostu.
I co? I wtedy nie dostaje kary?
Nie wiem. Chyba nie. Nie jestem pewna teraz, jak to jest.
O, ładnie!
Co?
Latareczką po mordzie dostał.
Jo, a to dlatego tak siedział.
A, aha!
Nie!
Nie wiesz. Ale dobrze, zaliczyło mi ucieknij z tylu prób 2. <laughs>
<laughs>
A, dostał latarką i wyszedł.
No bo tyle gonił, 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 to z tą latarką się wkurwił. Co za koleś, nie wierzę.
Wow.
Alright, one more time.
Chociaż w sumie to trochę takie moje zachowanie też.
Serio?
I jak mi ktoś zaświeci latarką, to ja jakby to powiedzieć, ja dostaję taki trigger, jak zostanę oślepiony latarką i to wiecie co, wiecie dlaczego tak jest?
No. <laughs>
Bo ja nie potrafię oświetlić kogoś latarką. Tak za pierwszym razem. Ja już tyle razy próbowałem świecić tu, tam, tu, gdzieś, tam. Nie, bardzo rzadko się udaje.
Nie działa.
I jak ktoś mnie oślepi po prostu w sekundę od razu, to mnie nerwica strzela i ta osoba umrze pierwsza. Ja będę ją, kurde, będę stać pod tym hakiem.
<laughs>
Jak ktoś go zdejmie, to będę go gonić, byle żeby on umarł pierwszy.
Ale ładnie tam porobili.
Bo tak było gonione, gonione, gonione i za chwilę latara.
A, nie zobaczyłem zadań. Nie no, dostał ładnie, dostał ładnie.
Tak.
Szkoda, że wyszedł, bo była szansa, żeby sobie ponabijać więcej.
Tak. Ostatnia niedziela.
La, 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 la. Ale to w ogóle chyba...
Dzisiaj się rozstaniemy.
Ale nie, to nie ma... Nie, to Haunted by Daylight nie miało być. Oj, ghoul będzie.
Nie.
No.
Pchła, kurwa.
To chyba ten rocznicowy miał być ostatni event, nie? W tym roku. Ten na urodziny mieli go zmienić.
Nie wiem.
O, cholercia jeszcze.
A dobra, to może tu między tymi będziemy skakać tej.
Placówka medyczna.
Dobra, trzeba iść. A 6 będzie ten, znaczy nie wiem, czy to już wejdzie, czy nie wejdzie, ale 2 na 8 znowu.
O.
No. Jaka cisza. Cisza przed burzą.
Pewnie jakiś na cicho jest. Oj. Jest ruina jakby co.
Ja się boję.
Ja, jest ghoul, no co ja przecież mówiłem, że ghoul.
No przecież mówiłeś gul, no właśnie. I tak zwątpiłam, mówię, to może nie gul.
Boże. Zostaw mnie. Dlaczego to, co ty robisz? Nie rób mi tak, please. Don't touch me.
<laughs> Don't touch me.
Pogońmy się po prostu, chodź. Ja ci paletę tutaj zrzucę, bo muszę, chodź.
<laughs>
A, chciałbyś. <laughs>
Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy.
A, goni mnie i będę... Uuu, nie leżę.
<laughs>
A, Jezus Maria.
Wojtek.
Ale on jakoś tak...
<laughs> Leżę, nie leżę.
Nie wiem, czy on chce się bawić? Tak miał
Gdzie poszedł?
Do kogoś to gada robi. Na środek chyba bardziej.
Jest ruina.
Mhm. Już po mnie ktoś tu leci. A, to ty.
Ja. Tylko uciekajmy, bo on...
Macaj, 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 macaj.
Na pewno? A dobra, bo goni.
Tak, bo ja mam tego perka, nie, to szkoda.
Dobra, dobra.
Dobra, dankę.
Dobra, idę po ten.
Mhm.
Idę robić... Gdzie ja robiłam?
Tutaj pewnie, gdzie ja poszedłem.
O. W sumie dwa geny koło siebie, ale dobra. Te dwa, a potem idziemy szukać ruinki.
Znaczy, ja bym powiedział, że on nie gra jakoś wybitnie, więc... No i mi się zaraz podświetlą wszystkie totemy, jak zrobimy gena, więc...
Mamy szansę? O. A nie, nie odgonił. Odgonił chyba.
Tu jest za ścianą zaraz. Tu jest... Tu za ścianą, tam na wprost.
Tu?
Mhm. Tu gdzieś.
Kurwa, gdzie na wprost?
No tam w którejś kabinie.
A, dobra, widzę świetlika.
No ja biegnę do następnego.
Robię ruinę.
O ile to ruina.
O, to jest coś więcej niż ruina.
O, kuźwa, killer.
Bo ja mam drugi świecący.
A! Przynieśli mi killera! <laughs> Kurwa, chomico. Tam trzeba rozwalić.
Niszczę. To ja tam wrócę.
A! Dobra, nieważne. Ale mnie skrócił.
Albo nie wrócę.
Drzwi tu były! Kuźwa, jak mi przyprowadziła tego killerki, no ale nie miała gdzie uciekać, kurwa. Rozwaliliście tego?
Nope.
Totema? Chyba ebło. Ale jajuny.
Tu jest piwnia? Nie.
Nie, nie ma.
Masz tego perka od tej?
Mam.
Chodź.
O, zaliczyła jakieś zadanka.
Mhm.
Appreciated.
Czekaj, trzeba ten totem zrobić. Gdzie on był?
A ten totem nie poszedł?
Ja nie wiem, ty go rozwaliłaś czy nie?
Nie, bo mi przyprowadzili killera.
No to ja nie wiem, czy ktoś go rozwalił.
Chyba coś ebło, mi się wydaje.
Kurde, ja teraz nie pamiętam, gdzie on był.
Ale ten nie świeci się, to chyba nie ma.
A może ja zniszczyłem ruinę, bo ja też jakiś totem zniszczyłem świecący.
No nie, nie ma, nie ma.
To może jakaś inna klątwa to jest. Dobra, ale ja generalnie potrzebuję...
No. Gdzie uciekasz?
O, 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 o. On tu jest! W Wojdzie!
I patrzy na mnie.
Uciekaj! No!
<laughs> Wojtek.
Czemu on...
<laughs> I patrzy na mnie, bo dobrze to wiem.
Kurde, ja zapominam zawsze, że ten killer ma to głupie takie, że tego ducha wysyła. Rok temu tego nie miały chyba, nie mieli chyba tego killerzy.
Nie, nie mieli. Nie, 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 nie.
No i to mi się trochę nie podoba, bo to jest takie trochę zbyt OP, mam wrażenie.
No czasami.
A w ogóle nie wiem, czy zauważyłaś, ale nie wiem, czego to dotyczy, czy to jest z automatu, ale nawet jak nie klikniesz, żeby wstawać, to postać ci wstaje.
Wstać nie wstanie, ale ładuje ci tego.
Znaczy ładuje się, tak.
Tak, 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 bo oni to zmienili, no. A to jest fajne, bo jak zapominasz, to się samo robi, zajebiste.
Mhm. No tak, tak. Ja właśnie wczoraj jak grałem, to tak zauważyłem, że halo, przecież ja nie kliknąłem, to o co chodzi.
<laughs> Czekaj, goni tą babicę. Ja idę po ciebie.
Możesz przyjść.
Dobra. Tam, o, tamta robi ostatniego żena, robił.
Już?
No?
Wow, ja nawet nie zwróciłem uwagi, że O, wrócił.
Czekaj. Kurwa, czekaj. Aj, cholera.
Oj.
Ty cholero jedna. Wojtek.
Paleta, a co?
<laughs> Ty jesteś dekiel.
Wiesz co, chciałem się upewnić, że po prostu podczas pościgu mam zaliczone to zadanie.
Ej, jak wróciła. Kurwa. Nie mylo.
Cholera, on za mną idzie.
Boże, wszyscy jesteście daleko.
No nie! Co? Co on tak łapie dziwnie? No zostaw mnie!
Wojtusialkę! Ej, randomy mnie zostawią?
No.
Ale jajuny. Aj.
Aha, no tak, bo przecież rzeczywiście przy bramie jest hak.
Patrz, random jeden. Dobra, random może jeden biegnie.
No ten jeden otwierał, ale on chyba wyjdzie, bo... Albo i nie.
No nie gadaj. To w bramie był, kurwa.
Oh well, umarłem. Mogę oglądać?
O.
Mogę oglądać. A to ciebie?
Ale ten mecz był dziwny. Bardzo dziwny mecz.
No.
Czy tam jest brama otwarta?
Tak, tak.
Kurwa. Szybciej, szybciej, szybciej. O.
A to on cię nie wyleczył. Dlaczego nie działa? To nie działał ci Pepper Jill?
Działał. To ja leczyłam, wiesz?
Czemu tak długo trwało leczenie? A, dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Oj, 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 he knows. Albo nie.
He knows?
A on tu kampić będzie. No tak, bo przecież mu nie...
O Jezu, o Boże.
Ale, o Boże, jeszcze jest
O kurwa, o kurwa, ale urwał. Ja nie mam co zrobić.
pożeracz i Noet. No i tak umrzesz.
Ja nie miałam co zrobić. On by mnie też położył. Kurwa, ale mendo. Co on miał?
Oh well.
Noeda miał chyba.
Tak. Znaczy nie, pożeracz mu się odpalił, ale...
Nie. Pożeracz?
Tak, pożeracz, ale chyba ten też był.
A ja nie miał. A nie, dobra, jeszcze go nie widzę.
No zaraz będzie, bo tam już umiera.
Ale lipa.
Albo i nie umiera.
Pi!
No, kto tam został jeszcze?
Ta jedna umiera na haku.
Już umarła, o. Tak, był pożeracz, no.
Kurwa, on miał pożeracza. A na koniec mu się odpaliło?
No bo on powieś, bo to chodzi o wieszanie, tak?
Nie. A, no jo. Ale powiem szczerze, nie był jakiś wybitny ten killer. Porobuń... A, dobra, nieważne, kurwa.
No co ja ci poradzę? No to trzeci, tak, ale jedziemy z trzecim jeszcze.
No, wyszłam chyba. Tak, jeszcze jeden?
Tak, jeszcze jeden, bo mamy dopiero 15 minut.
Dobra.
No gdyby tamten pierwszy nie wyszedł, no to...
Dobrze, dobrze. <laughs> Można było.
A teraz mogę się założyć, że doebia nam takiego killera, że się nic <laughs> nie pozbieramy.
Że? <laughs> O. La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Tu, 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 tu.
Wsiądź do pociągu, Byle jakiego.
<laughs> Wow. O, no, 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 no. Ton, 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 ton.
Ej, jestem najedzony, ale zjadłbym lasagne.
A nie chcesz słodkiego?
Nie, już zjadłem sobie dzisiaj jabłeczniczek z bitą śmietaną.
Oh my god.
A w ogóle ja kupiłem ten taki do bitej śmietany, co się te naboje robi.
No.
Ten taki, powiedzmy, że professional. O Jezus, ja teraz wszystko z bitą śmietaną jem.
Tak. Oho.
Kawę to kawa, to jest połowa szklanki, <laughs> reszta to jest bita śmietana.
<laughs> Można i tak.
Ja się cieszę z jednej rzeczy, że ja nie mam żadnego takiego syropu typu karmel, czekolada, żeby sobie polewać, nie? Bo już w ogóle bym przesadził.
<laughs> Cała butelka.
Ta.
<clears throat> Dobra, zobaczymy jaka mapa.
Nie miałem informacji o killerze, więc nie wiem jaki.
Tararira, tararira, tum, tum.
Teczka żwira, tararira.
Tararira. <laughs> Tararira.
Teraz patrzę na tego typa, co na tej kanapie leży i bym popcorn zjadł.
<laughs> Popcorn?
No, coś włączył jakiś film i taki popcorn z masełkiem.
Ja popcorn trochę mogę, ale jak później za dużo, to mi włazi w te zęby i mnie wkujwie.
A, to ja też tak mam.
No.
Dlatego ja polecam zawsze, jak się je popcorn, to jak zjesz trochę, to od razu przepłukujesz
O tych łusek, kurwa.
wodą, no.
Się boję. Królik.
Ale jakby...
Królik idzie. Goni tamtego.
Widać mnie w tym krzaku?
Widać? A gdzie ty jesteś? No, znaczy ja cię widzę. Ale tak ogólnie to cię słabo było widać.
No dobrze.
Królik. No, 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 no.
Królik, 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 królik.
<laughs> Gdzie on tam poszedł, ten Steve?
Już chyba chcę uratować tego Vortexa.
No ale co, jak on światełka nawet nie ma.
Nie wiem. O, o.
O.
Przyjaciele do końca.
Co to znaczy?
Nie wiem. A to nie jest to, że jak kogoś powiesi w terrorze, to wtedy jest narażona ta osoba? Ale ja widzę wszystkie totemy, więc ja pójdę szukać szybko tych, które się świecą. I je zniszczę.
Ty, gdzie ona? Ona gdzieś chyba kampi? A nie, tamtego goni. Dobra, idę.
Ale otworzę sobie portale, bo mam... O, ja tu wlazłem.
Ja tu wlazłem.
A nie chciałem.
A ja? Chodź. Stój, o.
A bo to jest ta najnowsza mapa.
Tak, tak, to prawda. La, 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 la.
Haha! Wejście do portalu uratowało mnie przed tym.
Killerkiem?
Przed jej strzałem.
A! O kurwa.
Ale goni mnie szmacisko.
Ej, ta mapa jest tak ciemna. To kurwa nic nie widzę. Dobrze, mam podświetlarki tej.
<laughs> Aaaa!
Hehe!
Idę!
<laughs>
O, wyszedłem!
Co ty? La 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 la.
Ale będę leżeć. Albo nie, nie trafiła.
La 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 la. La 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 la.
Aaaa!
<laughs> Co ty?
Pieprzaj mi z tym toporkiem!
O, ładnie.
A, trafiła mnie w końcu.
<laughs> Teraz trzeba gdzieś... Tu jest jeden, tu jest drugi. Trzeba gdzieś... Nie wiem gdzie. Iść.
No już dwa geny zrobione, nice.
Aha. Tak.
Tam, nie wiem czy ty biegniesz, ale tam totem jest.
Czekaj, ja idę po ciebie.
Kurde, to jeszcze 4 totemy są. Idź cały czas prosto, Aga.
Prosto?
Cały czas prosto. I tu gdzieś jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tu gdzieś powinien być totem. Mniej więcej.
To czekaj, ja cię zdejmę, będziesz widział.
No nie będę już widział, ale no mniej więcej w tym miejscu jest.
Bo to nie ma czasu.
Dawaj, dawaj. Tylko wiesz, macanko od razu, nie?
Tak.
Macu, macu.
O. La, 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 la.
Dobra, to ja pójdę szybko te totemy poczyścić, bo...
Dobrze. O kurde, bo ja mam... A, bo to krzyczymy, to dlatego.
A, tu jest tylko, że on jest niezapalony.
Jestem oślepion.
Tam ci się zdejmują.
Am oślepion.
Łoślepion!
Tak. Będę miała zawał, jak mi wyjedzie tu.
Gdzie był tam jeszcze jeden totem? On gdzieś tu mi świecił wcześniej.
Poszła do nich.
Miła mówisz?
Na, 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 na.
Dynia.
Na, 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 na.
Nie wiem, trzeba byłoby generatora zrobić, żeby zobaczyć, gdzie są reszta, bo...
My robimy dwa różne ogólnie.
Mhm.
Ja robię w tym takim na środku domku.
La, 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 la. O, o. O Boże, jestem narażony.
Ale mam wrażenie, że mam jakieś lagi, bo czasem mi postać cofa. Jesteś obsesją, dlatego.
O, o.
Zdejmuję randoma.
Uważajcie, ona tu idzie.
Uciekaj!
Bo idzie do tamtego kolesia. Ja nie wiem, co ona robiła. Ona mogła strzelać, ale nie strzelała do mnie.
Może nie ma toporków.
Jezus.
Pamiętaj, że króliczyca musi w szafce ogarniać, nie?
Jezus Maria. Dzięki, killer. Znaczy, dzięki, dude.
Thank you. Next, next.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Pieprzaj, kurwa, dziadigo.
Dobra, róbcie tego gena, ja sobie skoczę po kryształek szybko.
O ty mendo.
Bo killer chyba w ogóle powiadomienie głosowe dostaje, jak ktoś wchodzi, nie?
Że co jeszcze raz?
Jak ktoś wchodzi, to chyba killer powiadomienie dostaje, że ktoś wszedł.
Skupiłam się na gadce, kurwa. Tak, on zawsze odpuszcza, no. A, się skupiłam na gadce, bo nie usłyszałam, co powiedziałeś i poszłam przez tą paletę i mnie walnęła. Ej, jaki ona ma skin?
Poszła! Oj, oni krzyknęli.
Wygląda jak babuśka, ty. La, la, la.
Kurde, mogliby dokończyć tego gena, to ja bym zobaczył, gdzie są te klątwy.
No. O, tamten kończy Żena. Koło mnie puknęła Jenna i jest jeden jeszcze w środku puknięty. Czyli dwa koło mnie.
Ej, przecież ja te totemy rozwaliłem. Dlaczego dalej są cztery?
Nie wiem.
Koło ciebie jest, widzę, jeden.
La, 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 la. O nie, tego goni.
Cofa mnie, dlaczego?
I don't know. Kurwa.
Aga, tu za tobą koło gena jest totem.
Chodź, zina.
Weź go tam spróbuj zrobić.
Trzeba zatrzymać. Uważajcie, bo żeby nie pizła.
A, on już nie żyje. Do ciebie idzie.
Do mnie?
Mhm.
Nie, idzie do niego. Dobra, robię tego żena szybko. Gdzie ona poszła?
Nie wiem. Chyba mnie goni.
Dobra, Żen.
Nie, nie goni mnie.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, kur, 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 kur. O Jezus, mendo, przebrzydła.
Tutaj powinienem wyjść. Co ja robię w tym meczu? Dobra, to jest, tam jest totem, tu jest totem.
Ej, Jezu! Ale zrobiłam tego żena. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Kurwa, ty parówko.
Gdzie jest ten totem? Kurde.
La, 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 la. La, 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 la.
La, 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 la. Dobra, idę po ciebie.
Poszła chyba do tego kolesia. A koło mnie dużo żena jest kręcone. Znaczy było.
Mhm. To czekaj, wiesz co, ja spróbuję sobie skrócić drogę krótką.
Jest w domku babica. Teraz nie wiem, gdzie poszła.
Także chyba ten na górze.
Weszłeś do Voida?
Tak.
Uważaj, bo ona ma powiadomienia.
Wiem.
La, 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 la. La, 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 la.
Będzie ten bliżej ciebie?
I don't know.
A gówno. Ale biegnę.
Kurwa, dalej, daleko jesteś.
Biegnę, biegnę, dobiegnę.
La, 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 la. A, ona trochę kampiła. Bo miałam małą kryskę ty. Szybko tego ziena.
Dobra, to tak, tego do tyłu, no.
La, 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 la.
Kończymy go, zanim ona tu przyjdzie.
O kurde, na pewno przyjdzie, jestem oślepiony. Ona coś tam puka.
No puka, puka. Nie, wiesz co, ona się tam wróciła do niego. Chyba zdążymy.
Może? Ona chyba, kto wie, czy nie wyszła do Voida.
Możliwe.
Dobra, skończymy.
Dobra, to... O, czekaj. Ja muszę...
O.
Teraz jest pytanie, czy nie ma czasem...
Noeda albo tego drugiego. Ona tam biega, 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 biega.
Jest tam koło niego. No.
La, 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 haja.
Chodź się schować. Tu.
O Jezus! Jak ja to zrobiłem? Nie rozumiem.
Co zrobiłeś?
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale ja na nią, centralnie na nią wleciałem.
Oż kurwa.
Centralnie. Centralnie na nią wleciałem.
On mi pokazał, że mam otwierać tą, przygotować bramę. Ale ona przyjdzie tu.
Ale on tu jest bliziutko.
<clears throat> A, jest narażona. Ja nawet jej nie widzę.
Czemu on zaczął biec?
Jak dostanę siekiery, no idzie po mnie. Dobra, brama 9-9. Idę, biegnę.
No oni się tu gonią.
La, la, la.
Dobra, czyli w tamtą stronę jest brama, tak?
La, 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 la. Tak, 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 tak. Dobra, bierę. Go for it, go for it. Uważaj, uważaj. Chodź, chodź tu. A!
Ja z wielką chęcią jeszcze do Voida wszedł, <laughs> ale nie będę ryzykować.
Ała!
Dasz radę?
Nie wiem.
Bo on tu jest już. Mam nadzieję, że cię obroni. Ja mógł się wyleczyć z tym Steviem. Ale mi gra zaczęła klatkować.
O kurwa, o kurwa. A! Nie, no kurwa.
Oj.
Fakos.
Stawił cię?
Idę pod paletę. Dobra, ona wraca po mnie. Idę na paletkę, idę na paletkę.
Kurde, jak ja bym był wyleczony, to byśmy próbowali, a tak to jest...
Znaczy, on tu tak... Ja idę na palety, może się uda.
Może to jakaś skrzynka gdzieś jest?
Jestem na palecie. Bierze mnie. Kurwa, nie zdążysz, dude. Ej.
Nie zdążył.
Nie. Ale i tak ładnie. Ajajaj.
Dobra, Stevie, chodź, czekamy. No cóż, czasem się tak niestety ogarnia.
Ale i tak dwójeczka ładnie. La, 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 la.
Och, well, ale fajnie, udało mi się tu parę rzeczy ukończyć, więc jest źle.
Latie. Opa, Zizi.
Co to było?
Zizi.
Ja do końca, Nemesis, a to nie było żadnej, nie miała żadnej tej, nie było żadnej klątwy.
No nie było.
No nie było, nie było. Ja jak kot z pęcherzem latałem ogarniać te...
Ta, latał, latał, latał.
<laughs>
<laughs> Ale czasami są właśnie, kurwa, te klątwy.
No, czasami tak jest. O, ale ładnie mi się, nawet mi się ładnie zadanka powbijały tego eventu.
La, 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 la.
No dobra, moi drodzy, ale my wam za dzisiaj będziemy dziękować. Słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach, już raczej z normalnej ruletki. Była ze mną oczywiście Agnieszka, byłem też ja, także co, trzymajcie się, cześć i pa pa!
Bum! Pa, pa!